Witam wszystkich. Postanowiłem podzielić się swoim zdaniem i opinią na temat pieca MCZ Clio Hydro 16. Piec użytkuję już od ponad jednego sezonu, w związku z czym wydaje mi się, iż mogę coś na jego temat powiedzieć. Moment rozpoczęcia nagrania filmu to jest praktycznie moment, kiedy piec zaczął się uruchamiać. W tym momencie pobiera sobie pelet do komory spalania. Za chwilę powinien włączyć się palnik, który dmucha gorącym powietrzem. Grzałka powoduje rozpalenie peletu. No cóż, co można powiedzieć? Dane techniczne pieca wszędzie można znaleźć. W moim wykonaniu instalacji, a czy moim, szumnie określenie. <laughs> W instalacji, którą użytkuję, piec jest zintegrowany ze sterownikiem zewnętrznym Salus, który daje mi możliwość za pomocą aplikacji sterowania temperaturą i kilkukrotnie, w kilku cyklach dobowo, jak i przez cały tydzień w cyklu 5-7 dni. Ponadto daje mi on też możliwość zdalnego ustawienia temperatury. Jest to dla mnie dość komfortowe rozwiązanie, szczególnie kiedy się okazuje, iż przez jakiś czas mnie nie ma. W tym momencie mam możliwość obniżyć temperaturę w pomieszczeniach.
Natomiast w momencie, kiedy wiem, że ruszam w kierunku domu, ustawiam sobie na piecu wyższą temperaturę. W momencie wejścia do domu jest już przyjemnie, ciepło. Główne zastrzeżenia, jakie miałem, wybierając piec, to jest, czy jest bardzo głośny, czy można go umieścić normalnie w pomieszczeniu mieszkalnym oraz jak to w zasadzie jest z tą wydajnością peletu, z czyszczeniem, z dbaniem o taką codzienną eksploatację. W moim wykonaniu odpowiem tak. Jestem zadowolony. Należy zwrócić uwagę, iż w przeciwieństwie do pieców, które znajdują się w osobnym pomieszczeniu, ten piec ma stosunkowo nie aż tak duży zasobnik. To, co się mieści w piecu, w zasobniku, to jest niepełne dwa 15-kilogramowe worki peletu. Mało i dużo. W moim odczuciu mogłoby być minimalnie lepiej, aczkolwiek wystarcza. Nie jest źle. Tak jak widać, mniej więcej 4-5 minut pojawia się płomień. Ten okres, kiedy piec się rozpala, to jest czas, kiedy jest najgłośniej. W tym momencie ewidentnie słychać pracujące wentylatory. Moment rozpalania oraz moment gaszenia to są te dwa takie troszeczkę newralgiczne momenty, kiedy piec słychać. Instalacja rozprowadzona do kaloryferów. Nie spotkałem się z sytuacją, aby brakło mi mocy pieca. Standardowo poza rozpaleniem pracuję na mocy mniej więcej trzeciej z pięciu możliwych.
Potem dla podtrzymania temperatury w większości wypadków zmniejsza się na poziom pierwszy, ten najniższy. Oraz po pewnym czasie, kiedy temperatura w pomieszczeniach osiągnie swój cel, oczywiście gasi się. Tutaj to, co teraz obserwujemy, to jest cykl rozpalania, kiedy są dorzucane przez podajnik zdecydowanie większe ilości peletu niż w trakcie standardowej eksploatacji. Wiele osób zastanawia się, ile w zasadzie taki piec zużywa. Nie ma reguły, wszystko zależy od pomieszczeń, wszystko zależy od izolacji termicznej. Piec u mnie zainstalowany jest w starej kamienicy, naprawdę starej. Bardzo wysokie pomieszczenia. No i mieszkania wiadomo, mieszkania z tamtych lat nie są małe. Natomiast nie mamy problemu z utrzymaniem fajnej, komfortowej temperatury. Zużycie peletu, wszystko zależy od naszego poczucia komfortu, od tego, co chcemy uzyskać. W okresie zimowym, kiedy temperatury naprawdę spadają, kiedy robi się naprawdę chłodno, no może się zdarzyć, że worek peletu na dobę to będzie troszeczkę za mało. Ale to tak jak mówię, to już są te sytuacje skrajne. W okresie przejściowym, kiedy już możemy sobie pozwolić na uruchomienie pieca, ale nie jest jeszcze zimno, tak naprawdę zimno, worek peletu potrafi wystarczyć na kilka dni. W zasadzie można powiedzieć półtora worka do dwóch to jest tydzień czasu. Potem pozwolę sobie jeszcze po przerwie pokazać, jak wygląda praca pieca, kiedy osiągnie swój normalny stan, taki eksploatacyjny, nie rozpalania.